Sprawa uruchomienia w podwieluńskiej Rudzie przez Stowarzyszenie Tacy Sami Warsztatu Terapii Zajęciowej powróciła na forum Rady Miejskiej po raz kolejny. W tym kontekście chodziło o podjęcie przez radnych miejskich uchwały w sprawie udzielenia dotacji celowej na to przedsięwzięcie powiatowi wieluńskiemu. Na współfinansowanie WTZ-u składają się bowiem wszystkie gminy wchodzące w skład powiatu wieluńskiego.
Zadbaliśmy o to, by były zabezpieczone zarówno strona gminy, powiat zadbał o swoje zabezpieczenia, mam nadzieję, gdyż będzie miał osobną umowę z stowarzyszeniem. Niemniej jednak wypracowaliśmy ją, myślę, na tyle rozsądną, że teraz tylko będzie w przyszłym tygodniu kwestia podpisania i dokonania przelewu.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Ta dotacja celowa dotyczy dotacji dla stowarzyszenia Tacy Sami.
Zwracaliśmy się do Państwa właśnie z prośbą o to wsparcie finansowe, żeby nie zaprzepaścić dotacji z PFRON-u, a konkretnie środki z PFRON-u, a konkretnie z RCPS-u z Łodzi na dokończenie warsztatów terapii zajęciowej dla 25 niepełnosprawnych osób. Krótko powiem, że jest wyłoniona firma, firma pracuje, roboty posuwają się do przodu. Poza Państwa pomocą ze strony gminy, jak i pomocy przekazanej przez osiedla, wszystkie gminy naszego powiatu dokładają się do tej inicjatywy. Jeszcze 3 mają podjąć uchwały, natomiast reszta już podjęła i przekazuje środki finansowe do powiatu, żeby wesprzeć tą inicjatywę. Plan jest taki, że roboty mają potrwać w tym etapie do końca grudnia i marzec, kwiecień otwieramy warsztaty, oddajemy do użytku. Taki jest plan i taka jest umowa ze starostwem.
Chciałem złożyć podziękowania za to, że pan burmistrz pomimo początkowych wątpliwości zdecydował się przedłożyć Radzie Miejskiej właśnie ten projekt uchwały. Mam nadzieję, że tym razem uchwała zostanie podjęta może większością głosów, przynajmniej jak nie jednomyślnie, bo wątpliwości były i mogło to nie przejść.
Wspomnianą uchwałę radni podjęli jednogłośnie 19 głosami za. Więcej o tej sprawie także w obszernej relacji z sesji Rady Miejskiej.